Dzień dobry.
Olga, miło cię widzieć.
Nie, ja nie jestem.
O, to znowu ty.
Ja tylko przywiozłem zamówienie.
Jakie zamówienie? Tutaj nikt nie zamawiał jedzenia.
Ja na pewno nie i Ramalo tak samo.
Tato!
Cóż, będziesz musiał to zabrać.
Jak przywiozę to z powrotem, każą mi za to zapłacić.
Tutaj nikt nic nie zamawiał. Proszę to zabrać. Odprowadzę cię do drzwi. No już, idziemy, idziemy.
Do widzenia.
O!
Tato! Czemu go tak potraktowałeś? Przecież to jest jego praca.
Byłem nieuprzejmy?
Strasznie.
Co?
Co? Znałaś wcześniej tego chłopaka?
Nie, tylko zrobiło mi się go trochę szkoda.
A, no dobrze.
Tyle.
Olga, proszę ze mną.
Mhm.
Masz dobre serce, kochanie, zbyt dobre.
Nie zadzwoniłeś do mnie, o, ale najważniejsze, że przyszedłeś. Chodź.
Ale...
Nie ma mowy, nie mogę tego zrobić.
O co ci chodzi? Nie widzisz, że pracuję?
Jak zawsze ta sama wymówka. W końcu pomyślę, że ci się w ogóle nie podobam, kotku. Czyżbym zgadła?
Nic nie powiedziałem.
A więc podobam ci się. Bylibyśmy świetną parą. Ja bogata, ty przystojniak, ja popularna, ty przystojniak, ja dowcipna, a ty przystojniak. Widzisz, jak do siebie pasujemy? Pewnie nie możesz się powstrzymać i chcesz mnie pocałować. Widzę to po twojej minie.
Ludmiła, tak?
Tak?
Posłuchaj, może jesteś ładna i masz kupę kasy i poczucie humoru, ale ja nie jestem tobą zainteresowany.
Podoba mu się?